Hej widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Powinienem do filmu odpalić CS-a, a to już to robię. I co? W momencie, jak się odpala CS, to jeszcze chciałbym powiedzieć tylko, że zapraszam was na dMarket. Link macie w opisie, jakby sobie ktoś chciał wpłacić taniej pieniądze niżej na Steamie. W sensie wpłacić więcej pieniędzy na Steama, to możecie sobie tam wejść z tego linku, kupić skina, który jest taniej wystawiony niż na rynku i po prostu sprzedać go na markecie. O, ja mam z tego procent, pieniądze mam z tego. Także jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to przy okazji. Nie pogardzę. A to, co jest w tym filmie, to pokażę wam wszystkie moje zakupy na Antwerp, jakie zostały poczynione. I trochę tego będzie. Trochę tego będzie. Także musicie się przygotować na to, że ten filmik trochę potrwa. I szczerze nie wiem za bardzo, jak mam tego zrobić. No chętnie bym zrobił tak, żeby szukać Antwerpu. Po prostu. I żeby to tak przelecieć. Więc tak, na samym starcie, co trzeba powiedzieć. Nie mam ani jednej kapsuły. Żadnej kapsuły zupełnie nie mam, co jest dosyć interesujące, bo wydawało mi się przed samym Antwerpem, że to właśnie kapsuły będą tym, w co pójdę. Aczkolwiek okazało się inaczej i szczerze mówiąc nie żałuję ani trochę. W sensie na niektórych rzeczach straciłem, na niektórych rzeczach zarobiłem, na niektórych rzeczach jestem na zero, ale i tak większość z nich mnie ani trochę nie obchodzi. W sensie powiedzmy sobie tak, jeżeli kupujecie kapsuły, no nie, no kupilibyście kapsuły po 1,15, no i nagle się okazuje, że te kapsuły gdzieś tam są po 90 groszy, to by wam trochę przykro było, ale zakładając, że kapsuły mogą zrobić nawet trzynastokrotność, no to jeżeli nawet startujecie, kupicie to za 25 groszy więcej, a one i tak od starej ceny zrobią trzynastokrotność, to i tak na tym zarobicie. Więc jakby z takim mindsetem trochę do tego wszystkiego podchodzę. I w pewnym sensie nie chcę, nie, jakoś to, czy teraz zarabiam, czy nie, nie jest jakoś dla mnie najważniejsze. Także po prostu podchodzę do tego tak, że wszystko jest tak, jak być powinno. Wszystko kupowałem z jakąś tam argumentacją stojącą za tym kupnem. Mam pewien punkt widzenia, którego się cały czas trzymam i chyba to jest w tym wszystkim najważniejsze, a nie to, jakie są teraz ceny, nie? Wiadomo, jak sobie popatrzymy, jakbyśmy dzisiaj mieli patrzeć, co byśmy robili w 2014, to by wszyscy w Katowice inwestowali, no.
Wiecie, jak jest. Także co? Przechodzimy w takim razie do omówienia tych inwestycji wszystkich. Jak widzicie, jest tu trochę Winich, Wini kupowany ostatnio pod te wzrosty. Kupowany bardzo, bardzo tanio. Mówiłem, że chciałem dokupić Winiego. Dokupiłem go zleceń kupna łącznie wszystkich. Teraz. Ile zrobiłem, to jest chyba około 2000 nowych zleceń. Chciałbym dołożyć jeszcze potem zlecenia, tylko że Wini musiałby być za jakieś 50-60 groszy, żeby mi się to opłacało. Bo gdyby on za tyle nie był, to po prostu nie będzie mi się opłacało tych zleceń robić. Więc jeżeli samoistnie Wini dobije do 60 groszy, to ja go będę jeszcze pchał dalej, po prostu. A tak to no to po prostu, no <laughs> za dużo jest już po prostu, więc będziemy sobie to wszystko obserwować. Widzicie holo dołożone ode mnie. Dołożone 3 Imperial Holo, ze względu na to, co już wcześniej mówiłem. W ogóle podoba mi się to, że nie wiem jak wy, bo wiem, że dużo osób tutaj różne rzeczy widzi. Ja widzę kolor żółty i zielony, co może trochę hypować, jeżeli chodzi o Brazylię. Ale to chyba tylko i wyłącznie moje domysły. W sensie możecie dać znać, czy też to widzicie. Wiadomo, to jest też metaliczny taki kolor w pewnym sensie, ale to tak jak każdy holo. Także to też jest akurat ciekawa rzecz, no a tutaj to już jest ewidentnie ten żółty i zielony. Także to też jest akurat coś ciekawego. Dołożony Fallen ode mnie w postaci dwóch sztuk. Film z Fallenem omawiany na wspieraniu, także tam do tego filmu odsyłam. Nie pamiętam, na którym wspieraniu, czy to było <laughs> na John Bazie, czy na Giga Johnie. Najlepiej od razu kupić Giga Johna, bo wtedy macie wszystkie filmy, a nie tylko połowę. Dobra, dokupiony Yekindar. Myślałem ogólnie, że to, że będzie on grał w Liquid, sprawi, że jego naklejka będzie droższa. Okazało się, że nie jest, aczkolwiek szczerze, jeżeli naklejka startowała z pułapu chyba 40 albo 60 groszy, 60 groszy i teraz jest po 9-10, a tak mocne wydarzenie w ogóle za tą postacią stoi, jest z teamu, który może zmienić swoje logo. Skleja mi się to w jakąś tam inwestycję. Nie mówię, że trzeba ją robić, aczkolwiek pod to wydarzenie po prostu to zrobiłem. GXX no to jest inwestycja pod crafty. W sensie wiem, że dużo osób crafty z tą naklejką robi, tym bardziej Bad News Eagles to jest ulubiony team Sparklesa. Trochę się tym sugerowałem, nie jakoś bardzo, aczkolwiek uważam, że inwestycja pod crafty z Holo GXX-a może być całkiem ciekawa, stąd moja chęć do posiadania przynajmniej trzech takich naklejek. I teraz sobie zlecimy dalej. Wini. Ten Wini jest chyba akurat trochę droższy, bo ten jest kupowany za 70 groszy. Tutaj mamy jeszcze jednego Wini Glittera. Chciałem po prostu go mieć w kolekcji, także to tak do kolekcji. Maxy. To moja zabawa, zabawa, która się bardzo źle skończyła. Aczkolwiek myślę, że Max to jest dobra inwestycja pod FOMO na Roxie. Także akurat jeżeli chodzi o FOMO i inwestycje w FOMO, To to jest jedna z nich. Jeżeli chcecie mieć inwestycje pod FOMO, no to chyba najbardziej Max. Oczywiście FOMO to jest takie coś, że powiedzmy Rox rośnie w cenie i ludzie mówią, jaka jest naklejka, która jest najbliżej Roxa, która naklejka wygląda najbardziej jak on. No i to jest w tym momencie Max, dlatego Max jest chyba top 4 w tym momencie w cenie naklejką. Top 4? Rox, m, m0NESY, Vini, Simple, top 5 jest. Top 5 jest, bo zaraz po Simplu jest w tym momencie Max. Także to takie pod FOMO właśnie zagranie. Robsy pod Day Night, próba zrobienia Day Nighta na Robsie. Dużo ich jest akurat, bardzo dużo ich mam. Szczerze to jest chyba mój największy misplay, jeżeli chodzi o całość, bo na tym nie ma szans zarobić, ale fajna zabawa, więc szczerze pod zabawę spoko, pod inwestycje tragedia. MIBR, wierzę w tę drużynę, tak samo jak w Imperial. Może się nie dostaną, może rzeczywiście gdzieś tam ich naklejki z Rio nie będą dostępne, może to jakoś tam podniesie ich cenę, nie wiem tego. Chciałbym, żeby tak było, stąd mam MIBR i teraz widzicie Imperial. No ja jednak w Imperial jako w inwestycję wierzę, to już od samego początku powiedziałem. Zielona naklejka, brazylijski fanbase, problemy ze składem, problemy z formą, teraz to się akurat do tego nakłada jeszcze. Ludzie dużo tego naklejają, są w pojemniku Challengersów, to jest dosyć interesujące. Co ciekawe, Challengersów jest w tym momencie więcej w ekwipunkach niżeli Contendersów, więc Contendersów jest najmniej. Gdyby ktoś chciał, i to już nie chodzi mi o to, że jest ich najmniej na rynku, tylko po prostu jest ich najmniej w ekwipunkach, także jak ktoś by się chciał tym sugerować, to dosyć, znaczy po prostu sobie też to polecam obadać, ale takie informacje dostałem od osoby, która prowadzi u mnie statystyki, że po prostu ktoś przeanalizował 100 tysięcy ekwipunków ludzi jakimś programem i wyszło, że tych po prostu challengersów jest lekko więcej niżeli contendersów. Także u mnie dużo Imperialu, ten Imperial po różne kontrowersyjne kwoty kupowane i to jest na razie mój pierwszy ekwipunek. I teraz przechodzimy sobie do magazynów, których mamy 5. I po kolei wszystkie magazyny omówimy, co w nich jest. Tu trzymam kota, tutaj <laughs> jest NAF. NAF bardzo tanio kupowany, niestety trochę drożej niżeli był teraz. Także ta naklejka akurat, powiedzmy sobie, jest dla mnie ciekawa, to jest po prostu dla mnie ciekawa naklejka. Przy czym może być to jedna z tych naklejek, że ludzie powiedzą, o, to jest fajne, to sobie kupię, nie? Więc Nie wydałem to dużo, bo chyba tylko 9 zł, czy coś w tym stylu. A gdyby komuś się to spodobało, no to może ta naklejka ma jakąś przyszłość. W sensie to jest takie, no, żeby sobie było po prostu. Woody to jest naklejka, w którą już bardziej wierzę. To jest naklejka, która jest mega ciekawa. Miała bardzo duże piki swoje, 10 zł w szczytowym momencie. Co ciekawe, piki Mibro i Woody'ego się na siebie nakładają. Jeżeli wyskakuje jedna naklejka, za chwilę wyskakuje druga w cenie. I to jest moja tak jakby inwestycja w Mibr, przy czym wydaje mi się, że trochę bardziej estetyczna jest po prostu ta naklejka niżeli samo logo. To możecie dać znać w komentarzach. Jakby się ktoś chciał doczepiać do suwenira, to w tym suwenirze chodzi o to, że tu jest ćwierćfinał, a nie było takiego meczu, bo między G2 a Heroic był półfinał, dlatego ten suwenir jest zbugowany, więc XD w niego. Dlatego go mam. Igang 222. Co jest w Igangu? O, i mamy faleny. Mega dużo falenów. Faleny też dosyć drogo kupowane, ale też wydaje mi się, że pod ten long term będzie całkiem spoko. No, ja się ogólnie cieszę z tego, że tak dobrze mi się udało rozdysponować te pieniądze. Mam fajnie, fajnie mi... Nie, jeżeli chodzi o to, jak mam rozłożone, to mi się to mega podoba. Przynajmniej nie mam czegoś takiego, że teraz zrobiłbym to inaczej. Tak jak to zrobiłem, tak chciałbym to mieć zrobione teraz dalej. Także to jest coś przynajmniej, do czego się sam do siebie nie przyczepiam. Wiadomo, dużo błędów zostało popełnione, ale pytanie tylko, czy nie dało się zrobić właściwie te inwestycje bez błędów. No pewnie się dało, ale byłyby też bez kontentu i bez zabawy. Więc z perspektywy kogoś, kto po prostu chce zarabiać na Steamie, głupio, z perspektywy kogoś, kto nagrywa na YouTubie i robi content, neutralnie. Także widzicie faleny, boostery. Totalny niewypał, totalny syf. To nawet nie ma co tego komentować. Może kiedyś zdrożeje, chociaż szczerze wątpię. Aleksiby może wyleci z drużyny. Chyba obok Jaxa jedna z najbardziej takich hypowanych osób do wylecenia, aczkolwiek też się na to nie nastawiał. Włóczniki, pełno włóczników. Może ten włócznik kiedyś będzie za 50 groszy, to będę na zero. <laughs> Kurnik. I tutaj są openingi moje, które mamy. No co, tutaj tak naprawdę nie mam właściwie nic, poza jakimiś tam śmieciami. Po prostu uznałem, że zamiast je sprzedawać, to lepiej po prostu sobie podtrzymać. Widzicie tutaj openingi czempionów, co chyba nie najlepiej wyszło. I co? I tu jest moja kolekcja, którą już pokazywałem. Oczywiście złoty Vini, oczywiście Vini w holo, także tutaj się dosyć cieszę. Co jest ciekawe, większość z tych rzeczy podrożała, takie jak Floppy, Dexter, czy Vini, Woody, nie wiem jak zresztą, nie śledziłem szczerze, ale <laughs> spodziewam się, że nie no, chyba Cloud9 też nieźle podrożało, to ci zawodnicy. Jeszcze mam tutaj na samym dole Hobbita, którego kupowałem za bardzo, bardzo wielką cenę, także on się nigdy nie zwróci, aczkolwiek też do mojej kolekcji on po prostu trafił. Tu jest <laughs> magazyn z najpiękniejszą inwestycją, jaka została tylko podczas Antwerpu podjęta. Snacksik jest też podczas Antwerpu zainwestowane. Nie polecam tej inwestycji, bo bardzo ryzykowna, ale gdyby jakaś drużyna chciała Snacksa wziąć, a ten grałby na głównej pozycji i miałby niezłą formę, to czemu nie? Widzicie pełno Feniksa, chociaż może nie pełno, ale troszeczkę tego Feniksa tutaj jest. Taka sama w sumie inwestycja jak w Fallena, jakby się rozpadł teamek, ewentualnie jakby FNX wyleciał z drużyny, co też w sumie nie jest aż tak bardzo nieprawdopodobne, chociaż bliżej jest chyba Fair w tym momencie wylotu, najbliżej ze wszystkich, to wydaje mi się, że mogłoby tutaj akurat to nieźle polecieć. Akurat chyba Fera jako jedynego zawodnika nie mam, co jest <laughs> całkiem groteskowe. Dobra, więcej Imperial, tych Imperial naprawdę jest dużo, bardzo dużo i więcej glitteru, tego glitteru też jest bardzo dużo. No i Nikodozy, Roeje, Huxi. <laughs> Także te najśmieszniejsze rzeczy, największa to moja przegrana z Kebusem, od 100 zł od 100 zł do kosy versus Kebus, w ten sposób właśnie przegrałem, że te Syzypniksy i Farligi kupiłem. Właściwie szkoda, ale jak znacie tam moją opinię o tej serii, to wiecie, że jak się ona zakończyła, w jakim tonie zrobiłem ten ostatni odcinek. O, Wini wpadł za 30 groszy. No i ściur, czyli inwestycje głównie w Winiego. Tu są moje Wini, wszystkie, które gdzieś tam, znaczy wszystkie, no dużo moich Winich i tutaj jest, tu po kolei będziemy lecieć. Moje 100 Thievesy, których mi się nie chciało wystawiać, tu są Jekindary, więcej Jekindarów, jak możecie zauważyć. Phelps, to jest inwestycja pod ewentualny swap, jeżeli Phelps dołączyłby do drużyny Imperial zamiast Fera, to pod to to jest inwestycja. Nie polecam jej powtarzać, wydaje mi się, że naklejka, która ma bardzo, bardzo mały popyt na siebie i wydaje mi się, że naklejka, która jest strasznie do dupy, także tej inwestycji ja wam nie polecam. Zrobiłem ją dla beki, siedząc o drugiej w nocy z Mobynem, dlatego Lepiej tego nie komentować, lepiej tego nie powtarzać. Max to już się wypowiadałem, jak widzicie, tych maxów naprawdę jest tutaj całkiem sporo. Kolejne snacksy, no i pełno moich openingów gdzieś tutaj Wini, czyli właśnie tak jak ten kontener jest właściwie przeznaczony. Rox w glitterze, fajnie jest chociaż jednego tego Roxa gdzieś tam jeszcze sobie mieć, może akurat gdzieś będzie miał swój wyskok. Jeszcze jedno Imperial Esports Holo, to które wydropiłem, zostawiłem sobie je. No i tutaj jeszcze są openingi, więcej Imperial, <laughs> także powiem wam tylko tyle. Jeżeli Imperial wyleci do góry tak jak Mouse, to jak możecie jasno wydedukować, jestem milionerem, bo to, ile tego Imperial mam w swoim ekwipunku, to jest po prostu, kurde, poezja. To, ile jeszcze jest na innych kontach tego Imperial, to jest drugie, jak nie trzecie tyle. Także ja mocno wierzę w to, że Imperial będą grali jak gówno. <laughs> No nie no, oczywiście nie życzę nikomu porażek sportowych, aczkolwiek na pewno takie porażki byłyby dla mnie mile widziane. No i oczywiście też glitterki tutaj dołożone z tego powodu, jakby glitter wyleciał, nie? Wszystkie moje glitterki, jeżeli chodzi o Imperial. No po pierwsze ta naklejka jest fajna, no kurde. Okej, są gusta, ale no w mojej opinii ta naklejka jest po prostu świetna. Ja widziałem ją w grze na fajnych craftach i szczerze do craftów ta naklejka jest po prostu niesamowita i cena jej też wygląda tak, jakby ta naklejka była niesamowita. A to, za ile ja ją kupowałem, to jest w ogóle <laughs> żart, bo kupowałem ją za 7 zł, także w momencie, kiedy ona chodzi po 7,70 po takich obniżkach, a najwięcej ile chodziła to 10, no to jest to inwestycja, która naprawdę daje mi tylko i wyłącznie uśmiech na ustach. No i co? Po prostu jak widzicie, najwięcej z tego, co włożyłem, włożyłem właśnie w Imperial. Wierzę najbardziej w Imperial z tych wszystkich rzeczy, z autografów oczywiście, no <laughs> nie może być inaczej. Jest to Wini, jedyna naklejka. Właściwie poza RMR-ami, a no i jeszcze ENCE, no to dobra, to jednak nie. Pierwszy autograf w ogóle, którego mam w Goldzie, nie? No jedyny tak naprawdę autograf, który mam w Goldzie. Także wierzę w tę naklejkę. Ohne Pixel też wierzy. <laughs> YouTube bardziej wierzy niż widzowie, szczerze. Tak mi się wydaje. Ale no naklejka przednia, naprawdę. Więc ja po prostu uważam, że kombinacja wszystkich tak jakby cech tej naklejki zrobi swoje, tak samo jak na Roxie. Także co? Trzymajcie się, widzowie, i na razie.